Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Autor, Ariel T. Rodriguez. Aktualizacja, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, siedemnasta dwadzieścia pięć et opublikowano, dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, szósta trzydzieści osiem est. Łańcuchy na opony samochodowe to system antypoślizgowy, który zapewnia bezpieczeństwo i przyczepność opon w niebezpiecznych sytuacjach pogodowych. Są one montowane na oponach pojazdu, aby zapobiec poślizgowi, gdy na drodze znajduje się śnieg lub lód, co może być bardzo niebezpieczne dla kierowcy i innych osób. Czym są łańcuchy na opony samochodowe? Łańcuchy śniegowe to urządzenia trakcyjne montowane na kołach pojazdu, zwykle na kołach napędowych, przednich lub tylnych, w celu zapewnienia lepszej przyczepności na zaśnieżonych lub oblodzonych nawierzchniach. Są one szczególnie przydatne w ekstremalnych warunkach zimowych, ponieważ pomagają zapobiegać poślizgom i poślizgom pojazdu, co zwiększa bezpieczeństwo podczas jazdy w zaśnieżonych i oblodzonych warunkach. Gdzie montować łańcuchy na opony samochodowe? Powinno być jasne, że wszystkie rodzaje łańcuchów są montowane na kołach napędowych. W pojeździe z napędem na przednie koła, koła napędowe to te na przedniej osi. W pojazdach z napędem na tylne koła znajdują się one na tylnej osi. Jeśli pojazd ma napęd cztery cztery lub napęd na cztery koła, łańcuchy powinny być zamontowane na wszystkich czterech oponach. Jeśli dostępny jest tylko jeden zestaw dwóch łańcuchów, zaleca się zamontowanie ich na przedniej osi. Jazda po zaśnieżonych drogach zimą jest bardzo trudna. Jednym z najlepszych sposobów na bezpieczną jazdę w takich warunkach jest używanie opon wyposażonych w łańcuchy śniegowe. Dlatego zebraliśmy tutaj trzy modele łańcuchów do bezpiecznej jazdy, których można używać w samochodzie lub furgonetce tej zimy, korzystając z danych specjalistycznej publikacji motoryzacyjnej The Drive. Łańcuchy śniegowe, trzy zalecane opcje. Łańcuchy te mają wbudowany gumowy napinacz i są kompatybilne z układami przeciwblokującymi, kontrolą trakcji, napędem na wszystkie koła, A F T i innymi systemami elektronicznymi. Te łańcuchy elektryczne do samochodów osobowych, ciężarowych i S U V-ów ważą pięć funtów. Samoregulująca linka jest przeznaczona do pojazdów o niskim prześwicie. Dostarczane są z materiałową torbą do przechowywania. Te łańcuchy linkowe dla pasażerów zostały zaprojektowane z myślą o trwałości, stabilności i optymalnej trakcji. Redukują hałas i wibracje oraz dobrze sprawdzają się w pojazdach z minimalnym prześwitem i oponami O M z wysokim bieżnikiem. Używanie łańcuchów na oponach w warunkach śnieżnych zapewnia lepszą trakcję, ponieważ są one przeznaczone do pracy w ciężkich warunkach śniegowych i oblodzonych. Jak działają łańcuchy śniegowe? Łańcuchy śniegowe są zaprojektowane tak, aby wgryzać się w śnieg i lód, zapewniając dodatkową przyczepność. Zazwyczaj są one wykonane z metalowych ogniw, które pasują do opony, tworząc szorstką powierzchnię do chwytania śniegu i lodu. Prawidłowo zamontowane łańcuchy zwiększają przyczepność i pomagają zapobiegać poślizgom bocznym. Jak zamontować łańcuchy śniegowe? Przed założeniem łańcuchów należy zapoznać się z instrukcjami producenta dołączonymi do łańcuchów, ponieważ specyfikacje mogą się różnić w zależności od marki i modelu. Zaparkuj pojazd w bezpiecznym i równym miejscu, z dala od ruchu ulicznego. Zaciągnij hamulec postojowy i upewnij się, że pojazd jest wyłączony. Rozwiń łańcuchy i upewnij się, że są założone i gotowe do użycia. Zlokalizuj koła wymagające łańcuchów. Zazwyczaj są to koła napędowe pojazdu, przednie lub tylne, w zależności od rodzaju napędu samochodu. Napęd na przednie lub tylne koła. Umieść łańcuchy wokół opony, upewniając się, że ogniwa są skierowane we właściwym kierunku. Zazwyczaj ogniwa są skierowane do przodu. Wyreguluj i zabezpiecz łańcuchy zgodnie z instrukcjami producenta. Może to obejmować zamknięcie zapięcia, użycie ściągaczy lub zamków. Powoli obróć koła do przodu lub do tyłu, aby upewnić się, że łańcuchy są napięte. Po przejechaniu niewielkiej odległości ponownie sprawdź napięcie łańcuchów i w razie potrzeby wyreguluj je. Ważne jest, aby przećwiczyć zakładanie łańcuchów, zanim będą potrzebne w sytuacji awaryjnej, ponieważ może to być skomplikowany i trudny proces w trudnych warunkach pogodowych. Należy również pamiętać, że łańcuchy śniegowe mają ograniczenia, takie jak zalecana maksymalna prędkość i ograniczenia dotyczące rodzaju nawierzchni, na której mogą być używane. Przed użyciem łańcuchów śniegowych w pojeździe należy zapoznać się z lokalnymi przepisami i zaleceniami producenta. Możesz być zainteresowany.